Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy sobotę, a więc kolejny weekend. Niestety wczoraj nie udało nam się nigdzie kamperem dalej pojechać ze względu na natłok obowiązku zarówno w pracy, jak i w szkole. Mieszkamy pod Krakowem, około 30 kilometrów i właśnie dzisiaj postanowiliśmy, że kamperem wybierzemy się właśnie do Krakowa na jarmark bożonarodzeniowy. Jak wiecie, byliśmy już na jarmarku we Wrocławiu 2 tygodnie temu. Zobaczymy, jak wygląda jarmark w Krakowie i porównamy. Jak sami widzicie, zima w tym roku nam bardzo dopisuje. Jest biało pięknie, śniegu sporo napadało. Mąż aktualnie szykuje kampera na dzisiejszy wyjazd do Krakowa. Kupił sobie specjalnie do tego celu drabinkę i miotełkę teleskopową. Proszę, praca w re. Jak? Ciężko się odśnieża?
Lekko nie jest. Za godzinę skończymy.
Kampera, którym aktualnie jeździmy, mamy od około 2 lat. Posiadał on opony wielosezonowe. No muszę z przykrością stwierdzić, że po przejechaniu około 24 tysięcy kilometrów opony, które znajdowały się z tyłu, no są bezużyteczne. W związku z powyższym trzeba było je wymienić. Ponieważ z przodu były dobre, to przełożyliśmy je na tył, natomiast na przód kupiliśmy dwie opony zimowe. Nie wiem, czy mogę tutaj markę zareklamować. To jest firma, która przyznaje restauracjom tak zwane słynne gwiazdki. Michelin po prostu. Powoli zaczynamy przygotowywać się do naszego wyjazdu zimowego w styczniu. Zaopatrzyliśmy się oprócz opon w drabinę, żeby móc odśnieżyć kampera, w miotełkę teleskopową, no i na razie łańcuchy, ale wcześniej jeszcze na Sylwestra jedziemy do Wiednia. Jak będzie, o tym oczywiście będziemy Was informować i pewnie jakiś filmik uda nam się nagrać specjalnie dla Was. Jak widzicie, za mną kamper już prawie odśnieżony. Zaraz pakujemy manatki i ruszamy do Krakowa całą naszą rodziną. Chciałam wam jeszcze pokazać, co odkryliśmy z Marcinem. Tutaj widzicie w oknie, że jest taka czarna uszczelka. Natomiast z tyłu, tam gdzie chłopaki śpią, otworzę tylko, tej uszczelki niestety nie ma. I Okno wydaje taki dźwięk. Będziemy musieli ją chyba dokupić. Albo nam ją gdzieś wywiało, tylko nie sądzę, bo chyba jakaś to by musiała być mocna siła. Albo po prostu jej od początku nie było. Wszyscy już są na swoich miejscach.
No z Hard Worlda, patrz.
Chłopaki, zapięte pasy z tyłu. Chłopcy, halo.
Tak, ja zapięte. Ja mam zapięte, ale muszę się zapiąć.
A gdzie kierowca nasz? Kierowca gdzieś się z tyłu krząta. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Będziemy próbowali wyjechać z naszej posesji. Wczoraj było to bardzo trudne.
30 minut to trwało.
Trwało to kilkanaście minut, ponieważ niestety była droga wewnętrzna oblodzona
30 dokładnie. Tata mi mówił.
I stare opony.
i zaśnieżona, no i opony były stare. Próbujemy wyjechać. Wyjeżdżamy.
Patrz, jaki ja mam fajny patrz. No. Tu mam HC, taki... Co? Z Halloween eventu.
I wczoraj z tej wewnętrznej drogi na główną drogę próbowaliśmy skręcić w prawo. Trwało to około 15 minut.
Też mogę ci dać to na statkach.
Metodą prób i błędów nam się to udało.
Dobra, wolno? Dobra, zamknij.
Znaczy nie mnie, tylko mojemu mężowi.
A dziś bez problemu. Na nowych oponach.
Prawda?
Tak, mamy nowe opony z przodu.
A są kolce?
Nie, łańcuchy mamy.
No, a, no to chodzi mi o łańcuch.
Tak, Jędrzejku.
Chodzi mi o łańcuch.
I zobaczymy jeszcze następną górkę. Też był wczoraj problem z wyjechaniem.
Jest jeszcze strowa.
Tu było po prostu...
Tu w prawo mnie pokonała góra. Jedna, ale no dzisiaj mamy odśnieżone. Wczoraj była gołoleć.
Nie no, wczoraj tutaj po prostu było jak na lodowisku.
Tu teraz się zaczyna górka.
Służby drogowe się nie spisały.
Trzeba solą solić.
Chodniki dalej są w takim stanie,
Nie widać chodników.
Szlo mówi, że go zasypali.
jakim są, także większość osób
Ale też nie widać.
chodzi drogą. Jak widzicie, tutaj mała górka, aczkolwiek wczoraj było ciężko zarówno skręcić w lewo, jak i w prawo, a tym bardziej jechać na wprost. Coś się wydarzyło. Przed chwilą jechała straż pożarna, teraz karetka.
Karetka.
Tak nasze małe miasteczko pod Krakowem wygląda.
Wjeżdżamy zaraz do lasu, zobaczycie, jak dzisiaj wygląda droga. Wczoraj niestety była nieprzejezdna, pod ciężarem śniegu drzewa leżały na jezdni. Wjechaliśmy już do Krakowa, jesteśmy aktualnie na Bielanach. Drogi są czarne, przejezdne w porównaniu z dniem wczorajszym. My będziemy parkować w okolicach Decathlonu, na parkingu koło dawnej plazy. A tak wyglądają służby drogowe w Krakowie. Dają radę, skoro jezdnia jest czarna i przejezdna. Jak widzicie, zaparkowaliśmy już naszego kampera pod dawnym centrum handlowym Plaza. Tutaj niegdyś tętniło życie. Aktualnie budynek wygląda w takim stanie, jak widzicie z tyłu. Teraz udalejmy się do Decathlonu, żeby kupić dzieciakom bieliznę termiczną na narty. My już po zakupach w Decathlonie. Nie ukrywam, dzisiaj było bardzo dużo ludzi, ale udało nam się kupić to, co chcieliśmy. Co kupiliśmy? Pokażemy Wam, jak dotrzemy do kampera. Aktualnie znajdujemy się na Kazimierzu, w jednej z restauracji, gdzie serwują naprawdę bardzo dobrą włoską pizzę. Jedzenie już przyszło. Marcin ma pizzę Diavole, Jędrzej margaritę, a my z Szymusiem wzięliśmy sobie salami. Tak to wygląda. Chłopaki, dobre? Jędrzej? A Jędrzej jest nigdy niezadowolony. Standardowo. Szymuś, a jak tam? O, Szymuś widzę, że już pierwszy kawałek prawie zjadł. I oto nasza pizzeria, Miodowy Piecyk. Mieści się oczywiście przy ulicy Miodowej, jak wskazuje nazwa restauracji. A tam Szymon widzicie w tle. Jesteśmy już na rynku w Krakowie. Zobaczcie, jak on wygląda. Dawniej tutaj nawet były już stragany koło sukiennic. Z tej strony na razie nic nie ma. Idziemy dalej. Przechodzimy teraz przez sukiennicę. Zobaczymy, może po drugiej stronie jakieś kiermasze będą.
O, z tej strony są kiermasze w tym roku. Śnieg oczywiście sypie. Nie odpuszcza w tym roku. Chłopaki, gdzie idziemy?
Mama, a
Słucham.
Na wino grzane.
jest jakaś kolejka taka jak we Wrocławiu?
To nie Wrocław, kochanie. Dobra, chodźmy, przejdziemy sobie. Może jakieś bombki na choinkę nowe kupimy.
Łatwo się rozgrzać na gorącą czekoladę.
A jak się gofera?
O, gofra.
Gofera.
Jakieś słodycze. Szukamy grzańca galicyjskiego.
O, występy na żywo.
Jakieś występy na żywo. Chyba jest grzaniec.
Się radują, pod niebiosy śpiewują. Gloria, Gloria,
Jest grzaniec galicyjski. Zobaczymy, w jakiej cenie. Nie ma tylu chętnych, co we Wrocławiu. Zobaczymy cennik.
Szanowni Państwo, i tym właśnie radosnym, rokowym akcentem Puls zakończyliśmy dzisiejszy, tegoroczny korowód kolędniczy.
Kolejeczka nawet nie jest duża. Stoimy?
Tu jest bezalkoholowy, chcesz?
Za
Mąż już stoi w kolejce. Płatność tylko gotówką, tak jak we Wrocławiu. Cena 15 zł. Troszkę taniej, nie ukrywam. Ale nie w takich ładnych kubeczkach.
Myślałem, że za całą butelkę 15 zł.
No nie, dwa grzańce, 15 zł za jedno. W kubeczkach tekturowych, świątecznych. Niestety ani pomarańczki, ani cytrynki nie ma.
Ale zimno.
Nieprawda.
A tutaj szopka. Kochani, jarmark w Krakowie trwa dokładnie od 25 listopada aż do 1 stycznia przyszłego roku. Tutaj sobie chcę zobaczyć bombki i stroiki świąteczne.
Dzisiejszym moim planem to jest zakup bombki w kształcie kampera. Ciekawe, czy uda mi się znaleźć. O, jakie ładne te reniferki.
Tu nie widzę bardzo.
Śliczne. A to. Śliczne. Idziemy dalej. Tu jakieś szmaty, klapki, skarpetki.
Oh my god, no.
Ceramika bolesławiecka, tak. Bardzo ładna. Barszcz jak barszcz. Jest tyle ludzi, że nie ma jak przejść. Ale ceny też porażają. Nie ukrywam. Tutaj lampion 198 zł.
Ale fajne choinki. A co na pewno?
A tu
To takie na świeczki.
na świeczki, ale popatrz, jakie ceny.
Mhm. Cena? Adekwatna do jakości.
O, ozdoby i świąteczne. Szukamy, szukamy jakiejś ładnej.
Jest tu radiowóz.
Czy jakieś bombki w kształcie kampera ma pani może? Nie ma. Dziękuję. Niestety brak. Nie ma pani.
Ale idziemy dalej.
A we Wrocławiu były.
Jest.
Zobaczmy, czy jakichś pierników nie ma dla dziadka i babci. Super tata, super dziadek. Może tu.
Gdzie? Mogę?
Tylko nie wiem, czy tu... A super babcia?
A super babcia. Super brat.
Wnuczka, super żona.
Czekaj, bo to się da obkręcać.
Wnuczka, chłopak.
Nie wiem.
Ile kosztuje taki? Zapytaj się, Jędrzej.
Super siostra, super dziadek.
Super dziadek, super tata, mąż,
Super mąż.
Ja na stołkę.
siostra, mama.
Super...
A jest babcia?
Nie widzę.
Siostrzenica. Kupiliśmy z Jędrzejem pierniczka i taki pierniczek.
Napis odwrócony.
Dzięki. Marcin, regionalne produkty z Włoch.
Słodycze. Właściwie słodycze.
No słodycze. Oh my god.
Ciao ragazzi, buongiorno,
Buongiorno, buonasera.
buonasera. Ciao amore.
<laughs> No, to jest coś dla mnie. Rewelacja.
Cioè, che sei?
Mm.
To nawet nie ma pół ryby. Jest mięso.
Niam, niam.
Ono jest suszone, jest, wiesz.
Idziemy dalej, bo tutaj mogę wydać fortunę. Omijamy to stoisko. Idziemy się ogrzać do jakiegoś sklepu, bo strasznie zmarzliśmy. Chodź tędy, Jędrzej. Kościół Mariacki. I tak wygląda Kraków, rynek w Krakowie wieczorem. Stragany oczywiście są po drugiej stronie. Idziemy teraz na kawę i gorącą czekoladę. Towarzystwo gdzieś mi uciekło jak zwykle. Jędrzej, gdzie jest tata?
Tam.
No to idziemy. Floriańską, tak? No to już. Daj mi rączkę, bo jest ślisko.
Czekaj,
Załóż sobie rękawiczki. O, jest tata z Szymonem. Czekają na nas.
Barbara, zobacz, jaka piękna choinka.
To już mówiłam. Pewnie.
Ale patrz, jakie efekty są na gwiazdce.
Bardzo ładna. Miasto się postarało, jak zwykle, co roku. Jesteśmy aktualnie w Coffee Heaven na ulicy Floriańskiej. Przepraszam, Costa Coffee, zawsze mi się to myli. Zamówiliśmy średnie cappuccino, średnie americano i dwie małe gorące czekolady, a mój mąż jeszcze dodatkowo sernik truskawkowy.
Sernik krakowski.
Smacznego. Dochodzimy do Galerii Krakowskiej.
I Mikołaj.
Tu kiedyś było lodowisko i chyba dalej jest.
Anioł też.
Zaraz zobaczymy.
Mamo.
I chyba tam jest grzaniec galicyjski.
Zobaczymy, jaka jest cena. To taka sama jak na rynku? Taka sama chyba. Nie? 18 zł. Troszkę drożej. Wróciliśmy już do kampera. Pokażę teraz Wam, co kupiliśmy w Decathlonie, no i na kiermaszu bożonarodzeniowym. W Decathlonie kupiliśmy bieliznę termoaktywną, niestety tylko dla Szymona, ponieważ na Jędrzeja nie było rozmiarów. Tak, to jest góra. O, przepraszam. Tu jest góra bielizny termoaktywnej. Natomiast do tego, nie wiem, kalesony czy spodnie. Tak to wygląda. A mój mąż kupił sobie rękawiczki, które dzisiaj testował w Krakowie na jarmarku. Sprawdziły się na szczęście, tylko gdzieś mu upadły i się suszą aktualnie. A tutaj dokupił sobie też górę termoaktywną. Natomiast na jarmarku niestety nie dostaliśmy żadnej bombki w kształcie kampera. Za to kupiliśmy z myślą o Jędrusiu, najmłodszej naszej pociesze. Bombkę, jest ona dosyć specyficznie zapakowana. Już Szymon, pomóż, bo ja chyba tego nie otworzę. Tada! Mamy bombeczkę w kształcie pandy. Jędrek uwielbia pandy. Musieliśmy w tym roku w wakacje pojechać aż do Wiednia, do zoo, żeby zobaczyć na żywo.
Panda.
A dla dziadka, jak już widzieliście, kupiliśmy w prezencie piernika. Niestety dla babci podobnych nie było. Teraz czas na relaks. Jakiś filmik i może grzane winko. Jeszcze chciałam wam pokazać, co sobie ciekawego kupił Szymuś. Poczekajcie. Ukryję się, zaraz wam pokażę. Tada! Okulary świąteczne. Chodź, Szymon, przymierz. Super. <laughs> Każdy ma coś dla siebie z dzisiejszego wypadu do Krakowa. Chłopcy się relaksują z tyłu kampera.
Panda.
A my z mężem sobie włączyliśmy ostatni odcinek na Netflix. Jak się nazywa ten serial?
Na HBO Max.
Przepraszam, na HBO Max. Jak się nazywa?
Biały Lotos.
Biały Lotos. Ostatni odcinek. Czas na zasłużony relaks. Proszę.
Aj. Raz na jakiś czas.
Pewnie.
Wszystko dobrze?
Także wszystkim życzymy spokojnej i miłej soboty.
Mogę jakoś Czy są jakieś wolne pokoje?
Pozdrawiamy. Mamy już niedzielę. Noc na parkingu minęła nam w miarę spokojnie, chociaż o 2:00 w nocy jakiś wariat obok w samochodzie włączył muzykę. Szybko go przegoniliśmy, włączając światło na zewnątrz kampera. Teraz muszę ogarnąć wczorajszy bałagan i zrobić śniadanie. Chłopaki jeszcze chyba tam dogorywają z tyłu. Zaraz ich obudzę. Woda, jak słyszycie, już się powoli gotuje. Dobra. Wyłączam i zalewam herbatki dla wszystkich. Wszyscy pijecie, chłopaki, herbatę? Dobra. Okej. Ponieważ nie lubię mocnej, no to z jednej zrobimy 4. Może się uda. Raz, dwa. Nie starczyło nam dla jednej osoby. Dobra, spróbujemy zrobić może coś. O, jest, jest. Ktoś dostanie mniej. Może nie jędrek, ale dobra, tutaj włożymy soczek i zabieramy się za śniadanko. Okej. I tutaj troszkę. Dzisiaj na śniadanie zrobimy jajecznicę i jajka sadzone. Okej. Dobra. To kładziemy sobie tam.
Jędrzej i Szymon już jedzą swoje śniadanie, a nam się dopiero jajka robią. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. O! I zaraz też przystąpimy do śniadania. Jajka już się zrobiły. I tutaj zaraz Marcin zaserwuje.
Które twoje?
Obojętne, to może być moje. Już ci dam bliżej. Także życzymy wszystkim smacznego. Chłopcy już prawie kończą.
Ja już zjadłem.
Jędrzej już prawie zjadł. Szymon kończy. Także smacznego, miłej niedzieli życzymy. Tak wygląda Kraków w niedzielę rano. My już wracamy do domu. Jeszcze mała przerwa na dotankowanie gazu. Tak to wygląda. Trzeba przytrzymać. Mhm.
No, z tej korzystało? Zamarznięte jest.
Że co? Czemu jest zamarznięta?
No z tej korzystaliśmy.
Aha, czyli jak jest zamarznięta, czyli nie ma gazu, tak?
Nie no, tyle gazu jest, ile jest zamarznięte. No, po prostu schowek jest nieogrzewany. Na tyle, żeby
Mhm.
ocieplić ten. Ale sam reduktor jest ogrzewany, więc tyle ważne.
Koniec. Dobra, idziemy zapłacić.